Na początku rozpoczynamy rozgrzewkę, potem przechodzimy na trampoliny i robimy cięższe triki, później przechodzimy do takich lżejszych, bo jednak już sił opadamy. Nazywam się Jeremi Jakimowicz, mam 14 lat, moją pasją jest skakanie na trampolinach. Na początku przychodziłem rekreacyjnie tutaj na hangar, później jakąś zajawkę złapałem. Mama mi zaproponowała, żebym chodził na akrobatykę, no i wtedy poznałem trenera Pawła i teraz robię te rzeczy, które robię.
Bardzo fajnie widać, jak tak naprawdę z młodego dzieciaka robi się po prostu mężczyzna. Taki prawdziwy skaczący, gdzie i pilnuje się dyscypliny, i patrzy się na ciśnięcie, progres cały czas, bo to nie jest coś łatwego. Tutaj trzeba przysiąść, tutaj trzeba zagryźć zęby, tutaj trzeba trenować cały czas i trzeba z pokorą do tego podchodzić. I bardzo fajnie się patrzy właśnie na młodych ludzi, jak przysiadają sobie do sportu. Nazywam się Paweł Kowalczyk, jestem instruktorem trickingu tutaj na hangarze 646. Trenuję już od 13 lat tricking, dodatkowo jeszcze prowadzę tutaj swój własny projekt, który się nazywa TrickBox Project i staram się przekazywać moją wiedzę całą z trickingu zarówno młodszym pokoleniom, jak i starszym osobom, skupiając się mega na czuciu ciała i na tym, żeby wszyscy jak najlepiej progresowali, przy tym się dobrze bawili.
Na pewno chciałbym to robić do 30 roku życia, a później pewnie już starość mi nie pozwoli pewnie i będę musiał do czegoś innego się wziąć, ale na pewno jeszcze długa historia z tym będę miał. Szczególnie chciałem podziękować panu Pawłowi za te godziny pracy ze mną, bo dzięki jemu znajduję się w miejscu, w którym teraz jestem, mam wielki progres z tygodnia na tydzień.
Tu się buduje mega charakter i naprawdę bardzo wszystkim polecam, żeby sobie sprawdzili, bo ja też sam widzę po Jere dużą różnicę. Jak na początku się widzieliśmy chyba na akrobatyce, tak, to na akrobatyce było, że tak naprawdę trochę elementów było, coś tam było dziabane, a tutaj jak naprawdę przyszliśmy razem nad sportem, to rzeczywiście niesamowity potencjał widać w tym człowieku i niesamowity potencjał widać też w wielu ludziach, którzy po prostu siadają, zagryzają zęby i chcą jakąś pasję rozwijać w sobie.